Dzień dobry, witam Was serdecznie. Na dzisiejszym spotkaniu przeanalizujemy technikę Tai-Chi stylu Yang, otoczenie kolana i pchnięcie. Jest to podstawowa technika. Chcę ją dzisiaj Państwu pokazać, jak ona wygląda w ścieżce. Czyli nie będę jej wykonywał w miejscu, natomiast pokażę ją Państwu, jak ona wygląda w połączeniu z krokiem podstawowym do przodu, więc zaprezentuję teraz Państwu ścieżkę otoczenie kolana i pchnięcie. Czyli stajemy w pozycji ze stopami złączonymi. Następnie zwróćmy jeszcze uwagę na to, aby głowa była ustawiona naturalnie, tak? Czyli nie jakoś pochylona, nieodgięta, nieusztywniona, tak jakby była zawieszona na niteczce. I teraz pierwszy element. Obniżamy środek ciężkości, następnie odstawiamy nogę, zaczynając od palców stopy, przez śródstopie aż do pięty. Następnie wyrównujemy, zakorzeniamy, kolejno podnosimy i opuszczamy ręce. I teraz przechodzimy do pozycji wyjściowej, czyli ustawiamy nasze ciało w taki sposób, aby ręce, aby dłonie patrzyły na siebie. Są mniej więcej one ustawione pod kątem 45 stopni. I teraz powoli po kole odstawiamy nogę i wykonujemy płynną technikę. Tak? W ten sposób. Czyli jeszcze raz pokażę tę technikę Państwu. Czyli uwaga, zacznę już od pozycji wyjściowej. Zwróćcie Państwo uwagę, jak ta pozycja wygląda. I teraz odstawiamy nogę.
I wykonujemy otoczenie kolana. Jest to technika, która jest zastosowana w formie pekińskiej, więc kolano nogi tylnej, zakrocznej w momencie wykonywania techniki jest skierowane do przodu, tak? Czyli otaczamy i pchamy. Pamiętajmy, ja pokażę to troszeczkę bliżej do Państwa, jak otaczamy kolano, to staramy się wykonać taki okrężny ruch dłonią, tak? Czyli chodzi o to, żeby tutaj również nadgarstek był mobilny, czyli nie robimy tak sztywno, tylko tutaj ładnie wykonujemy otoczenie kolana i pchnięcie. Czyli uwaga, jeszcze raz pokażę Państwu tę technikę. Pozycja wyjściowa i uwaga. Jak odstawiamy, to najpierw tutaj przygotowujemy ciało, stawiamy najpierw piętę, kolejno obniżamy śródstopie, wchodzi wówczas delikatna rotacja ciała i palce. Następnie balans. W tym momencie nie podnosimy ciała. I uwaga, druga strona. Balans. Tak? W ten sposób wykonujemy technikę. Teraz pokażę ją jeszcze z takiej perspektywy, tak jakbym stał właśnie frontem, przodem do Państwa. Czyli zawsze pamiętajmy o tym, że w technice również ważnym elementem jest wzrok, więc ten wzrok nie może gdzieś być zagubiony albo skoncentrowany w niewłaściwym miejscu. Zauważcie Państwo, ja pokażę jeszcze raz przodem, czyli w pozycji wyjściowej wzrok jest skierowany na ręce. Moment, kiedy zaczynamy odstawiać nogę, głowa skręca się do przodu.
I teraz powoli wzrok zaczyna być prowadzony za dłonią. Cały czas wzrok na dłoń i przez dłoń. Wzrok podąża za dłonią. I teraz znów odstawiamy drugą nogę, powoli głowa się odkręca do przodu i znów wzrok przechodzi na dłoń. Więc tutaj jest bardzo istotne, w którym momencie i jak będziemy ten wzrok kierować. Tak? Ja pokażę jeszcze raz technikę w ścieżce. Tak, bo dzisiaj właśnie prezentuję dla Państwa, jak ta technika wygląda, wykonując ją na dwie strony, tak? Bo w ścieżce ona jest raz na jedną stronę, raz na drugą, tak? Czyli przeplata się. Jeszcze raz pokażę. Teraz pokażę z drugiej strony, tak? Od pozycji wyjściowej, ale ze strony przeciwnej. Tak? Czyli tutaj musimy być bardzo skoncentrowani, ale jednocześnie rozluźnieni, tak? Tutaj koncentracja nie oznacza, że jesteśmy spięci, że jesteśmy usztywnieni, tak? Wręcz przeciwnie, mamy być skupieni, ale rozluźnieni. Bądźmy naturalni. Jeszcze raz pokażę tę technikę przodem do Państwa. Tak, więc też bardzo ważne, jak prowadzimy wzrok. Wszystko subtelnie, bardzo delikatnie wykonujemy. Dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę i spotykamy się na następnych zajęciach. Do zobaczenia.